Wow! Będzie wielki show na Oscara gra. Będzie więcej niż pomyślałbyś, że ktoś ci da.
To jest kino!
Tak robimy wielkie kino!
A zagrają wszyscy.
I ja. Będzie zestaw gwiazd, będzie śmiech i łza. Happy end ta rzecz też musi mieć lub lepiej dwa.
To jest kino!
Mamy plan, by być na planie.
A zagrają wszyscy.
I ja, i cały świat podziwiać będzie nas.
Nie będzie klap, a za to będzie klaps.
A, a, luzik, na szczęście spadłem na głowę.
No co jest? Hej! Hej, zaczekajcie! Cisza! Bardzo proszę, Kermit.
Dziękuję. Drodzy Państwo, w tym filmie ja i Fazi gramy reporterów, którzy rozpoczynają wielkie śledztwo. A Gonzo jest naszym fotografem. Będzie się działo, kochani! Aż żałuję, że nie jestem z wami i nie oglądam nas w akcji.
Wow!
A, kryminalny film.
Tajemnicy mgła, lecz przed nami zło ucieka, bo cykora ma.
To jest kino!
Wow, to będzie ekstra sprawa, a zagrają wszyscy.
I ja.
Teraz potrzebujemy tylko jakiejś porywającej historii do opisania.
Proszę tutaj, młoda damo. Zrobię sesję zdjęciową tej kurze.
O.
Piękności.
Coś w sobie ma.
Co nie? Uśmiech, cip, cip, cip. A! O tak!
Moje klejnoty! Ten człowiek ukradł moje klejnoty! O! Moje klejnoty!
Dziewczyno, chcesz trafić na okładkę czy nie? Kermit, mamy okładkowe zdjęcie kury.
O, klawo! Akcja z kadru w kadr szybko będzie szła. Pieniądz tam jak nic nie jeden widz za bilet da.
To jest kino!
Czy to da się zastopować?
A wystąpią wszyscy!
Wszyscy, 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 wszyscy i...
Ja!